No dobrze, ale właściwie dlaczego Ojcze Nasz? Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daje dziś w wersji espresso jednowątkowo, krótko i na temat. Zbliżamy się do końca rozważań na temat modlitwy Ojcze Nasz. Jesteśmy w Ewangelii Mateusza w rozdziale 6. No właśnie, taka jeszcze ogólna refleksja. Ojcze Nasz. Gdy się modlicie do Ojca, Ojciec Twój widzi w ukryciu. Nie bądźcie gadatliwi. Ojciec wie, czego wam potrzeba, zanim go poprosicie. Zorientowałem się, że jest tutaj spójność między pragnieniem Jezusa, aby pokazać nam Ojca, bo po to między innymi Jezus przyszedł na świat. I potem zobaczcie, że widzimy to też w wyznaniu wiary w Kościele. Credo. Gdy wierzący mówią, od czego się zaczyna credo? Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego. Od razu na początku wyznania wiary Bóg w Trójcy, Bóg Ojciec, Syn Boży, Duch Święty, ale kierujemy się w stronę Boga Ojca Wszechmogącego. I jakoś tak sobie myślę, jakie to jest cudowne, że Jezus uczy nas modlitwy Ojcze Nasz. Kościół nawiązuje potem do tego, mówiąc wierzę w jednego Boga Ojca Wszechmogącego. I sam Jezus swoim życiem, swoim nauczaniem, w Ewangelii Jana czytamy o tym w rozdziale 10, gdzie Jezus mówi, w wersecie 29 czytamy, że Ojciec, który dał mi owce, jest większy od wszystkich, dlatego nikt nie może wyrwać tych owiec z mojej ręki. Zobaczcie, jaki tu jest zachwyt mocą Ojca, Jego wszechmocą. Mówi o tym Jezus, potem naturalnie podchwytuje to Kościół, wyznając wiarę w jednego Boga Ojca Wszechmogącego. Wow! Zobaczcie, jaki jest Bóg Ojciec, jakiego możemy Go poznawać i możemy żyć zachwyceni właśnie tym, jaki jest Bóg. Ojciec, czyli pewna prostota rozumienia. On jest tym, który daje mi życie. On jest tym, który troszczy się o mnie. On jest tym, któremu zależy na mnie. Okej, okoliczności życiowe są różne, ale Bóg jest Ojcem, Ojcem doskonałym, Ojcem Wszechmogącym. Wierzę w jednego Boga Ojca Wszechmogącego. Niech ten zachwyt nam towarzyszy. Niech ten zachwyt nam towarzyszy, te słowa Jezusa zachwyconego Ojcem. Mój Ojciec jest większy od wszystkich. Czy ja tak mogę dzisiaj powiedzieć? Czy ty tak możesz dzisiaj powiedzieć? Czy żyjemy z takim zachwytem i przekonaniem? Bóg, mój Ojciec, jest większy od wszystkich. Uczmy się tego, niech Duch Święty nam to pokazuje. Tyle na dziś. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz lub udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem, a my widzimy się przy kolejnej okazji.